W Ministerstwie Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Dzisiaj w kancelarii premiera odbył się sztab kryzysowy. O jego efektach informacje przekaże minister rolnictwa i rozwoju wsi Robert Telus. Jest z nami także sekretarz stanu w Ministerstwie Rolnictwa Ryszard Bartosik. Panie ministrze, bardzo proszę o informację.
Dziękuję bardzo. Oczywiście zacznę od tego, że dzisiejszy dzień rozpoczęliśmy za Lublinem, między Lublinem a granicą wschodnią. Tam było spotkanie, które zwołała Solidarność Rolników Indywidualnych, spotkanie wielu organizacji rolniczych polskich, ale również były organizacje z pięciu innych krajów, może nie, z Polską wspólnie pięć krajów, to znaczy i Słowacja, Rumunia, Węgry, Czechy. I oczywiście rozmawialiśmy o problemie, no, chyba najważniejszym w tej chwili, jeżeli chodzi o zbożu. Spotkanie bardzo merytoryczne, mimo że oczywiście jak zwykle w takich momentach są różne emocje i to jest chyba zrozumiałe, bo jest sytuacja bardzo trudna, ale spotkanie dobre, merytoryczne, myślę, że też jest pewne zrozumienie związków czy organizacji rolniczych, że ta sprawa jest trudna i musimy wspólnie w tej kwestii działać, żeby to rozwiązać. Tutaj jakby kierunki na tym spotkaniu były takie, że po tym spotkaniu ja zwrócę się jutro, dosłownie jest przygotowane już pismo do moich odpowiedników z tych pięciu krajów, żebyśmy razem wystąpili do Unii Europejskiej, również organizacje wystąpią o to, żeby mocno zrewidować to postanowienie albo ten projekt, który jest przygotowany przez Unię Europejską dotyczącą zwolnienia z cła na kolejny okres towarów i produktów z Ukrainy. Tutaj musimy porozmawiać o tym, aby wszyscy rozumieją, że pomoc Ukrainie jest bardzo ważna i musimy wszyscy w tej sprawie działać, żeby Ukrainie pomóc, bo tam jest wojna i to jest jakby jeden agresor i musimy wiedzieć o tym, że to, że ta sytuacja w tej chwili taka trudna jest w Polsce i w Europie i w innych krajach, jest związana z wojną, jest związana, winnym tego jest agresor, który no, wywołał tą wojnę, ale musimy sobie z tym poradzić wszyscy i dlatego wystąpimy, zaproponuję moim odpowiednikom w tych pięciu krajach, tych krajach nazwijmy to frontowych, zaproponuję, abyśmy wystąpili wspólnie do Unii Europejskiej o mocno zweryfikowanie właśnie tego projektu, o to, aby no, rozkładać produkty, które wpływają do Unii Europejskiej solidarnościowo, żeby rozkładać równomiernie, w jakiś sposób ich prowadzić alokację tak, żeby to właśnie każdy odpowiadał, nie tylko te kraje, które są najbliżej granicy, najbliżej kraju wojennego, gdzie jest prowadzona wojna. Dlatego tutaj taką propozycję Wyrosła ta propozycja, wyszła ta propozycja na tym spotkaniu i będziemy wspólnie o to walczyć. Tutaj również mam deklarację organizacji i związków, że w tej kwestii będą rozmawiać z własnymi ministrami, będą nam również w tej kwestii pomagać, żebyśmy to równomiernie spróbowali rozłożyć. To był pierwszy dzień, znaczy pierwszy punkt dzisiejszego dnia, bardzo ważny dzień, bardzo ważny punkt, o którym chciałem Państwu poinformować. Była już jakby konferencja na ten temat, ale chciałem poinformować ze względu na to, że tak jak powiedziałem, jest to bardzo ważne. Drugim punktem takim bardzo ważnym, oprócz innych spotkań, które w ministerstwie miałem, było spotkanie sztabu kryzysowego, które zwołał pan premier Mateusz Morawiecki. Poprowadził ten sztab premier Jacek Sasin, byli ministrowie różnych resortów, którzy mają coś do powiedzenia albo mogą pomóc w kwestii no, sprawy całej zboża. To znaczy mam na myśli tutaj to, co się dzieje na granicy, tutaj bardzo mocne kontrole, bardzo nam zależy na tym, żeby towar, który płynie z Ukrainy, odpowiadał naszym normom, o to, żebyśmy zadbali o zdrowie i bezpieczeństwo Polaków. Tutaj też odpowiednie służby będą bardzo mocno działać, że nie tylko zboże, ale również wszystkie produkty spożywcze, które wpływają do Polski, żeby były bardzo mocno kontrolowane, żebyśmy byli pewni tego, co przyjeżdża do Polski. Później oczywiście bardzo ważna sprawa transportu tego zboża od granicy do innych krajów, bo tutaj ukraińskie zboże również jedzie na kołach do innych krajów, ale również i tutaj też sprawa portów bardzo mocna jakby tutaj chęć pomocy, w tym ministra Adamczyka infrastruktury, który zadeklarował, że tak jak była do tej pory węgiel, tak w tej chwili przekładamy priorytety na zboże. Zboże jest w tej chwili najważniejsze w portach, zboże jest w tej chwili najważniejsze na torach i będziemy robić wszystko, żeby to zboże jak najszybciej z Polski wyeksportować. Także z jednej strony granica, blokada granicy w miarę możliwości. Tutaj mówimy też o zbożu, Państwo już wiecie o tym spotkaniu moim z ministrem rolnictwa Ukrainy. Później przetransportowanie jak najszybciej do portów i wytransportowanie z Polski. Tutaj kolejna jakby sprawa, która była omawiana na sztabie kryzysowym, to jest sprawa rynków, zdobycia rynków. Tutaj Ministerstwo Spraw Zagranicznych, też dziękuję panu ministrowi za udział i za chęć taką bardzo mocno zaangażowania się w to, żeby zdobywać te rynki w najbliższym czasie. Najprawdopodobniej nawet chyba było powiedziane, tutaj poprawi mnie albo dopowie pan minister, jutro będzie spotkanie z ambasadorami wszystkich tych krajów, gdzie mamy potencjalnych klientów, nazwijmy to, zboża, żeby tutaj bardzo mocno no, poprowadzić tę interwencję, żeby ambasadorzy bardzo mocno działali, żeby te rynki zdobywać, żebyśmy to zboże mogli wyeksportować jak najszybciej. Tyle, jeżeli chodzi z mojej strony. Myślę, że pan minister dopowie jeszcze do tego, co powiedziałem, ale drodzy Państwo, mogę Państwu powiedzieć, że nie ustajemy w swojej pracy, wiemy o tym, że to jest bardzo ważny temat, chyba najważniejszy w tej chwili. Rolnictwo jest oczywiście ważnym tematem i jeszcze jest wiele innych problemów, ale w tej chwili sprawa zboża i towarów innych również, bo też może mało mówimy o towarach innych, które płyną z Ukrainy, jest dla nas ważna i priorytetowa. Będziemy robić wszystko, żeby tą sprawą sobie wspólnie poradzić. Ja tutaj też dziękuję związkom, jeszcze raz wrócę do tego porannego spotkania, za takie zrozumienie i dyskusję merytoryczną, mimo emocji, mimo trudnej sytuacji, to ta dyskusja naprawdę była merytoryczna. Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę pana ministra Bartosika o przekazanie informacji.
Szanowni Państwo, pan minister również zobowiązał Elewarr aby zwiększył kontakty z RARS-em, z Rządową Agencją Rezerw Strategicznych, po to, aby uruchomić to działanie. Jak Państwo pamiętają, na ten cel przeznaczone są określone środki, 600 milionów złotych, i RARS będzie skupował zboże na cele strategiczne. Ten zespół ma na celu takie szersze działanie, spójne działanie wszystkich agend rządowych, które mogą przyczynić się do wywozu zboża z Polski. Jak pan minister mówił, koleje państwowe są tutaj w stanie uruchomić taką ilość przewozów, aby ten eksport zbóż znacznie się zwiększył. Rozmawialiśmy też o portach i tam też będzie działanie szersze. Priorytetem staje się na dziś zboże. Ważny jest ten stały, bezpośredni, niemal codzienny, oprócz posiedzeń zespołu kryzysowego, kontakt pomiędzy poszczególnymi ministerstwami, agendami, po to, aby wypracować jak najlepsze rozwiązania w celu uruchomienia eksportu tego zboża. I dziękujemy tutaj panu ministrowi spraw zagranicznych za organizację tego spotkania z ambasadorami i poszukiwanie rynków tam, gdzie możemy to zboże sprzedać. Te działania są komplementarne ze wszystkimi ministerstwami, Ministerstwo Infrastruktury, Finansów, Ministerstwo Spraw Zagranicznych. Współdziałamy tutaj i szukamy wspólnie rozwiązań, ale także kontrolujemy to, co dzieje się na granicach, po to, aby ten problem jak najszybciej rozwiązać. Pan minister współpracuje ze związkami zawodowymi. Dzisiejsze spotkanie też miało swoje ogromne znaczenie, bo to spotkanie pana ministra ze związkami zawodowymi i naszymi, i tymi z krajów graniczących z Ukrainą, krajów, które doświadczają tej wojny bezpośrednio, umożliwi nam no, szersze i bardziej skuteczne działanie na forum Unii Europejskiej i o tym również na zespole kryzysowym rozmawialiśmy. Myślę, że te działania przyczynią się do tego, że niebawem uruchomimy, bo już jest uruchomiony skup przez RARS, a następnie działania eksportowe do krajów, gdzie można to sprzedać za godziwą cenę. Najważniejszy cel: opróżnić magazyny przed żniwami. Dziękuję bardzo.
To ja jeszcze dopowiem, jeżeli mogę, sprawa RARS-u, tutaj pan minister o tym powiedział. Jak państwo wiecie, w Wielki Piątek już RARS ogłosił, ogłoszenie na stronie się pokazało skupu pewnej ilości zboża, także już jakby ta sprawa, którą obiecał przy okrągłym stole premier Kowalczyk, już zaczyna być realizowana. Kolejna sprawa, która jest realizowana, także bo to jest bardzo ważna rzecz. Tutaj jeszcze chcę bardziej mocniej podkreślić również rolę KAS-u i tutaj rozmawiałem osobiście z szefem KAS-u o kontrolach, które będą prowadzone, monitoringu, które będzie prowadzone w sprawie transportu, tranzytu zboża przez Polskę. Tu musimy mocno kontrolować, żeby to zboże nie pozostawało w Polsce i tutaj KAS się zobowiązał i tutaj też dziękuję panu ministrowi, bo zobowiązał się do tej kontroli. Chcę jeszcze jedną rzecz ogłosić, drodzy państwo. To nie chodzi o to, żeby tutaj kogokolwiek straszyć, ale żebyście państwo wiedzieli, również zleciłem głównemu inspektorowi weterynaryjnemu mocne kontrole zboża, które już jest w Polsce, w magazynach, w różnych firmach, żeby skontrolować, żebyśmy byli pewni, że zboże mamy dobrej jakości, takiej jakości, które gwarantuje bezpieczeństwo Polaków. To jest jakby bardzo ważna rzecz. Ja sobie od samego początku położyłem taki nacisk, że oprócz tej sprawy gospodarczej, rolniczej, która jest bardzo ważna, to też bardzo ważna dla nas jest sprawa bezpieczeństwa Polaków, zdrowia Polaków, dlatego będziemy kontrolować również to zboże, które już w Polsce jest. Będą przeprowadzone wyrywkowe kontrole w różnych firmach. Zależy mi, tak jak powiedziałem, na tym, żeby to zboże było skontrolowane, żebyśmy mieli pełny monitoring, jakie zboże mamy w Polsce.
Bardzo proszę, czy mają Państwo pytania?
Owszem, mamy. Artur Molenda, TVN24. Dobry wieczór, panie ministrze. Jak to możliwe, że zboże techniczne z Ukrainy trafiło do polskich producentów mąki jako zboże spożywcze?
Panie redaktorze, jeżeli pan ma takie informacje, że takie zboże trafiło, proszę do prokuratury, proszę również do mnie zgłosić. Na pewno taka sprawa jest karalna i na pewno taka sprawa będzie kontrolowana. To, co powiedziałem, że będziemy kontrolować. Jeżeli ma pan takie informacje, a pan jako dziennikarz No chyba też jest zobowiązany, że jeżeli ma takie informacje, to proszę o podanie to odpowiednim służbom, mi również. Będziemy to bardzo mocno kontrolować. Nie ma możliwości, jeszcze raz chcę podkreślić bardzo mocno, nie ma możliwości, żeby zboże złej jakości trafiło do spożycia Polaków, bo dla nas jest bardzo ważna sprawa bezpieczeństwa zdrowotne Polaków.
Ale już trafiło, panie ministrze, i to jest informacja, która pochodzi z prokuratury okręgowej w Zamościu.
Jak powiedzieć... Panie redaktorze, jeżeli są takie sprawy, jak już pan powiedział, prokuratura się tym zajmuje i na pewno takie firmy będą ukarane. Sam będę bardzo mocno za tym optował, żeby ponieść odpowiednią karę do tego, co zrobili. No, panie redaktorze, wiemy tak, że w czasie wojny mamy też i ludzi, którzy chcą na tej wojnie zarobić. Ja się z tym nie zgadzam, jestem temu przeciwko i na pewno będę robił wszystko, żeby tych, którzy chcą zarobić, to znaczy nieuczciwie zarobić na wojnie, żeby zostali odpowiednio za to ukarani.
No tak, ale ukraińskie zboże do Polski trafia od ubiegłego roku. Nie ma pan wrażenia, że to trochę za późno teraz wprowadzać kontrole wyrywkowe, skoro już wiadomo o co najmniej 3 firmach, do których zboże techniczne trafiło?
Panie redaktorze, jeszcze raz powiem, ogłosiłem to już dzisiaj, będziemy prowadzić takie kontrole. Jeżeli się okaże, tak jak pan mówi, że jeszcze będą inne firmy, na pewno doprowadzimy do tego, żeby ci, którzy chcieli zarobić na zdrowiu Polaków, byli odpowiednio osądzeni. To nawet nie ma, panie redaktorze, zdania, bo tak mam wrażenie, że pan redaktor chce powiedzieć, że tutaj no, zawiniliśmy my coś. Nie. Będziemy kontrolować, jak pan słyszy od samego początku moich wystąpień, że za bardzo mi zależy na tym, żeby oprócz sprawy gospodarczej, rolniczej, która jest bardzo ważna, również zabezpieczyć Polaków przed tym, żeby to było zboże dobrej jakości, odpowiadające polskim normom.
To kto zawinił?
Poproszę, panie redaktorze,
To prokuratura. Bardzo proszę do prokuratury to pytanie, to jest dobre pytanie.
poproszę kolejna redakcja, kolejne pytanie.
Dziękuję, ale jeżeli jeszcze...
Dobry wieczór, panie ministrze. Mariusz Piekarski, Radio RMF. Może pan powiedzieć, jakie ilości, jakiego zboża będą objęte skupem interwencyjnym?
Panie redaktorze, to pytanie proszę do RARS-u. Robimy wszystko, żeby zdjąć z rynku około 4 milionów ton zboża w ogóle. I to jest bardzo wysokie zadanie sobie stawiamy. I wiem, że to jest zadanie trudne do zrealizowania, ale no, to jest nasz jakby obowiązek, żeby stawiać sobie trudne zadania i będziemy robić wszystko, żeby tak zrobić, żeby to zboże zdjąć z rynku.
Czyli w ramach skupu interwencyjnego RARS zdejmie 4 miliony ton.
W sumie z Polski, żeby wywieźć 4 miliony, mówimy o zbożu od polskiego rolnika.
Nie, nie, ale ja pytam właśnie o skup interwencyjny od polskich rolników, a nie od
Panie redaktorze, te
Tak.
eksport zboża. Chciałbym być precyzyjny.
sprawy są objęte tajemnicą, jeśli chodzi o RARS, bo jest to skup interwencyjny prowadzony przez agencję rządową i tych informacji nie możemy udzielać. Pan minister mówi o ilości zboża, które chcemy ogólnie skupić od rolników i wywieźć z Polski.
To jest jakby nasz cel, te 4 miliony zboża, 3-4, no, na ile nam się uda, bo to jest jakby zabezpieczenie przed nowymi żniwami.
No, panie redaktorze, myślę, że to jest chyba wszyscy rozumieją, że to musimy zrobić, jeżeli chodzi o opróżnienie magazynów, to mam na myśli najbardziej magazyny u rolników.
A w jakim czasie te 4 miliony ton chcecie państwo wyeksportować?
Do nowego sezonu, panie redaktorze, to znaczy mam na myśli lipiec. Ja wiem, że to jest trudne, ja wiem, że nawet panu się nie chce to mieścić w głowie, ale no tak jak powiedziałem, od tego jesteśmy, żeby zostawiać trudne zadania, żeby po prostu pomóc rolnikom polskim w tej właśnie trudnej sytuacji.
Dziś pan ogłasza, będziemy kontrolować to, co wjeżdża, będą kontrole wyrywkowe.
Panie redaktorze, poproszę.
Czy to oznacza, że te 5, 6 nawet milionów ton zboża, które wjechało do Ukrainy, nie było zupełnie kontrolowane?
Było kontrolowane, ale dziś chcemy jeszcze to potwierdzić ze względu na to, co tutaj nawet pan redaktor wcześniej powiedział. Chcemy to potwierdzić w kontrolach również, żebyśmy byli spokojni, że ktoś nas nie oszukał.
Ale ono mogło być już zużyte, to zboże.
Panie redaktorze, no, ja powiedziałem, bardzo bym chciał, żeby ci, którzy, jeżeli się dopuścili do tego procederu, żeby byli za to ukarani. Naprawdę by mi na tym zależało.
To ostatnie moje pytanie. W porozumieniu tym 11-punktowym podpisanym jeszcze przez pana poprzednika, przez premiera Kowalczyka, punkt drugi mówił o dopłatach dla rolników i tam jest kwota 10 miliardów złotych. Co z tą kwotą i z tymi dopłatami?
Tutaj od samego początku pan premier Kowalczyk mówił i to takie są ustalenia z organizacjami, że w tej chwili ma być wyliczone, Instytut Ekonomiki Rolnictwa ma wyliczyć, czy to jest 10 miliardów, czy 8 miliardów, czy 6 miliardów, czy może 12 miliardów. To musimy potwierdzić w wyliczeniach i to już ma zlecone Instytut Ekonomiki, żeby to po prostu policzyć.
Czyli na razie rolnicy nie mogą liczyć na żadne rekompensaty.
Panie redaktorze, mogą liczyć, to przecież pan wie o tym, że 600 milionów złotych już jest przeznaczone na pomoc rolnikom i na to nawet mamy zgodę. Mamy również, to jest 600 milionów z budżetu państwa, które już w tej chwili mamy zgodę i będzie za chwilę, będą wnioski. Dziś miałem spotkanie również z panią prezes, nawet jest na urlopie, ale przyjechała na spotkanie po to, żebyśmy tą sprawę omówili. Będą za chwilę wnioski przyjmowane na dopłaty dla rolników. Także pomoc rolnikom jest przygotowana. Oprócz tej pomocy naszej również jest przygotowana, pan wie o tym, 29,5 miliona euro z budżetu unijnego. Do tego możemy również dołożyć około 30, no też 29,5 miliona euro z budżetu krajowego kolejne. Także w sumie na tą chwilę mamy policzone pomoc z budżetu państwa i z tymi środkami z budżetu unijnego około miliard 100, miliard 200. To jest jakby to pierwsza rzecz. Nie mówimy, że to już jest wszystko.
Czy dziennikarze z innych redakcji mają jeszcze pytania?
A skoro nie ma, to chciałbym dopytać, jeżeli jest możliwość, panie ministrze.
Jeżeli nie, czy możemy,
No.
No proszę bardzo.
panie ministrze?
Ja dzisiaj
Dobrze.
Ale to już
panu obiecałem wywiad po spotkaniu. Nie doszło do tego wywiadu, dlatego proszę jeszcze jedno pytanie. Ze względu na sympatię do pana redaktora.
ostatnie pytanie.
Bardzo dziękuję, panie ministrze. Zatem Dwa pytania będą. Czy może pan zagwarantować?
Panie redaktorze, dlaczego się pan śmieje? No.
To operator kamery, panie ministrze, akurat.
<laughs>
<laughs> Czy może pan zagwarantować, powiedzieć także widzom, którzy oglądają tę konferencję, że to zboże techniczne, które trafiło do polskich firm, które produkują mąkę od września do listopada, tam było 1025 ton właśnie tego zboża, nie zostało przerobione na mąkę.
Panie redaktorze, w pytaniu już pan zadał wyrok, który chciałbym sprostować, bo pan powiedział coś takiego, że to zboże, które trafiło, my nie mamy takiej żadnej informacji, że takie zboże trafiło techniczne do młynów. Od tego są służby, będą kontrolować. Jeżeli się tak zdarzyło, że trafiło, że ktokolwiek chciał oszukać i nie zadbał, znaczy i w ten sposób, no w jakiś sposób próbował zaszkodzić Polakom, będzie za to ukarany. Tyle chcę powiedzieć. Proszę nie wydawać w pytaniu od razu wyroków, bo na tą chwilę nie mamy takiej informacji, że to zboże, jak tam to pan powiedział, po to prowadzimy te kontrole, które dziś też ogłosiłem, żeby mieć pewność, że zboże, które jest w Polsce, jest zbożem bezpiecznym.
I ostatnie pytanie.
Jeśli mogę jeszcze jedno zdanie.
Jeszcze jedno zdanie.
Szanowni Państwo, nie wyobrażam sobie, żeby jakaś firma, która ceni swój produkt czy swoją markę, poszła w tym kierunku, a jeżeli tak się stało, to ona sama skaże się na niebyt, bo kto będzie chciał z taką firmą kooperować i współpracować? To też jest ostrzeżenie dla wszystkich firm produkujących mąkę, handlujących zboże. Nie wierzę, że firma z jakąś tradycją wieloletnią chciałaby się połaszczyć na parę tysięcy czy kilkadziesiąt tysięcy złotych po to, aby popsuć sobie markę.
Markę.
I taka firma na pewno skaże się na niebyt, jeśli tak się rzeczywiście stało.
Dziękuję bardzo.
I jeszcze jedno, ostatnie pytanie, panie ministrze.
Ale była między nami umowa, że jedno z racji sympatii.
Jutro że dwa. Już bym zadał to pytanie.
Dobrze, to proszę.
OPZZ Rolników jutro spotyka się z prezesem Obajtkiem. Na temat będzie prowadzona rozmowa zużycia zbóż w produkcji paliw. Pan sobie...
Tak, bardzo dobry temat. Ja panu powiem jeszcze więcej. 7:30 jestem umówiony z prezesem Obajtkiem na ten sam temat. Mam spotkanie o 7:30 w ministerstwie.
Rozumiem, będą...
I to było ostatnie pytanie, ostatnia odpowiedź.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panom ministrom,
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
dziękuję państwu.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego najlepszego i